Z nami Aleksander Georgas po niestety pierwszej przegranej walce MMA Team Trójmiasto. Jak się czujesz?
No nic, no boli, duma boli najbardziej. Co mogę powiedzieć?
Zawsze jest ten moment, kiedy przychodzi, każdy musi kiedyś przegrać. No dzisiaj niestety ty miałeś tą przykrą sposobność.
No niestety, no dobrze się zaczęło. Popełniłem błąd. Obalenie w tempo było, popełniłem błąd, potem balacha niestety, no.
Nie dało się już tak naprawdę z tej balachy wykręcić. Myślałem, że jeszcze się da, ale nie miałeś za dużej ruchomości, tam nie miałeś za dużo możliwości w ruszaniu, no i poszło. To jest też tak, że jeżeli walczysz u siebie, to jesteś rozluźniony trochę i myślę, że wyszedłeś do tego ringu jako faworyt, niepokonany, no ale dźwignia na rękę prawie, że nie do wyjścia.
No ciężko, ciężko było być. Tam próbowałem się wykręcić czy coś. Bardzo ciasno była zapięta i no nic, do tej pory czuję skutki ręki, nie mogę ruszać w ogóle. Bardzo ciężko było, nie mogłem nic zrobić.
Jakbyś mógł coś zmienić w walce, to co by to było?
To znaczy nie dałbym się wciągnąć do tej gardy, nie? Bo próbowałem go dopchnąć do siatki i od tego się wszystko zaczęło. Odbił się od siatki, wciągnął mnie do gardy i tutaj był ten problem cały. No a co bym zrobił? No zacząłbym jeszcze raz, no. <laughs> Najchętniej całą walkę.
Teraz co? Trochę odpoczniesz? Jakie plany? Kiedy walka następna? Już wiesz coś?
Nie, na razie nie mam żadnych planów. Na pewno wiadomo, teraz troszeczkę dużo więcej odpoczynku będę miał. Studia też muszę, sesja akurat mi się zaczyna w przyszłym tygodniu, muszę pozaliczać przedmioty i tak myślę, że po wakacjach to byłoby dobrze, nie? Może wakacje, jakaś walka czy coś, tak. Muszę odpocząć psychicznie też, mam dużo przygotowań było do tej walki, niestety nie udało się. Co zrobić?
Było was trójka tak naprawdę, MMA Team Trójmiasto, no i jakby można powiedzieć, że dwóch wojowników wraca z tarczą, jeden na niej, no i jak się czujesz jeszcze?
No, smutno mi, no, co mogę powiedzieć, smutno mi, żal mi tej walki.
Możesz powiedzieć coś, pozdrowić kogoś i dziękuję ci bardzo.
No, chciałbym pozdrowić wszystkich moich fanów, których zawiodłem, niestety, trenera, wszystkich trenerów, jacy mnie trenowali. I to byłoby na tyle. I moją mamę, chciałbym pozdrowić moją mamę. I głowa do góry, no.
Fajnie.